Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny zimowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. No właśnie, zima pysznie trwa, zasypuje nas pruszącym śniegiem, a to, moi drodzy, oznacza idealne warunki na zaczytanie pod kocykiem dla każdego książkoholika. W zeszłym tygodniu podzieliłam się z Wami moimi idealnymi, grubaśnymi lekturami na te zimowe miesiące. A natomiast dzisiaj we współpracy z księgarnią internetową Virtualo, do której link znajdziecie poniżej, przygotowałam dla Was pyszne zestawienie najfajniejszych e-bookowych serii. Serii, które wciągną Was, zahipnotyzują Was i nawet nie zorientujecie się, kiedy nadejdzie wiosna. A na dokładkę mam też dla Was konkurs, ale od początku. Specjalnie dla Was top 10 e-bookowych serii idealnych na długaśne zimowe wieczory. Na początek 5 przepysznych serii, które znam przynajmniej z pierwszych tomów i które sama zamierzam niebawem dokończyć, a które idealnie sprawdzą się zimową porą. Moja walka, księgi od 1 do 3 Karla Ove Knausgarda, czyli jeden z największych fenomenów literatury skandynawskiej ostatnich lat. To autobiograficzny cykl powieści, w których życie pisarza nakłada się na fikcję literacką, a ta granica tak niebezpiecznie zaciera się. Karl Ove uzależnia i po prostu nie sposób oderwać się od jego historii. Wołanie kukułki, Jedwabnik i najnowsze Żniwa zła Roberta Galbraitha, którego znamy również jako J.K. Rowling. Za co uwielbiam J.K. Rowling dla dorosłych? Za niesamowite tło obyczajowe, za iście brytyjskie dialogi i za idealny portret małych społeczności. Przeogromniaście Wam polecam. Człowiek Nietoperz i cała seria z Harrym Hole, Jo Nesbø i tam jest chyba około 10 tomów, jeśli nie więcej. To jest skandynawski kryminał z krwi i kości prosto z Norwegii. Sama do tej pory przeczytałam tylko jeden tom, pierwszy tom Człowieka Nietoperza, ale fani serii przeogromniaście mi polecają i ufam im, dlatego że ten pierwszy tom zrobił na mnie przeogromnie pozytywne wrażenie. Naprawdę bardzo polecam i do tego jeszcze zbliża się ekranizacja. Czarny Wygon Stefana Dardy, czyli Słoneczna Dolina i Starzyzna, o których ostatnio Wam opowiadałam przy okazji Bezsennej Środy. Doskonała polska groza na polskiej ziemi i przepysznie straszy w iście gawędziarskim stylu. Nie wyzwala w czytelniku traumy, ale jednocześnie wprowadza ten potrzebny horrorom niepokój. Trylogia Bastan Dolores Redondo, czyli Niewidzialny Strażnik, Świadectwo Kości i Ofiara dla Burzy. To wyjątkowa trylogia na rynku kryminałów, dlatego że pochodzi z Mrocznej Doliny, z Doliny Basków w Hiszpanii.
Autorka świetnie wprowadza tutaj klimat niesamowitości. Łączy folklor, miejscowe legendy i klasyczną opowieść o zbrodni. A teraz 5 serii, po które sama koniecznie muszę sięgnąć, przynajmniej po pierwsze tomy, żeby nic mi nie umknęło. Mroczna wieża Stephena Kinga, czyli kultowy już cykl Mistrza Grozy, na który składa się na dzisiaj 8 tomów, a który przyciąga mnie od lat. To historia niejakiego Rolanda Deschaina, należącego do bractwa rewolwerowców, który wyrusza w niekończącą się podróż w kierunku tytułowej Mrocznej Wieży. Nic więcej nie wiem ponad to, że Stephen King nawiązuje do tej serii w wielu swoich dziełach. Hyperion i upadek Hyperiona Dana Simmonsa. I tutaj wiem tylko tyle, że 7 pielgrzymów przybywa na Hyperiona w przeddzień międzygalaktycznej wojny. 7 osób, 7 propozycji, aby uratować ludzkość i tylko jedna z nich zostanie wysłuchana. W mojej wyobraźni to takie dark fantasy w kosmosie, a to brzmi wyjątkowo przepysznie. Seria z Jackiem Reacherem Lee Childa. Właśnie wyszedł już 20. tom historii tego byłego oficera Armii Stanów Zjednoczonych i mściciela w jednym. To wagabunda, człowiek, który cały czas jest w drodze, bez bagażu, bez konkretnego celu, ale przeszłość zawsze jakoś go odnajdzie. Jak na razie to Reacher ma dla mnie twarz Toma Cruise'a z ekranizacji, a obiecuję sobie już od lat, że nadrobię lekturę. Trylogia z Teodorem Szackim Zygmunta Miłoszewskiego, czyli Ziarno Prawdy, Uwikłanie i Gniew. Ta trylogia czeka już na mnie od miesięcy, a kusi mnie obiecanym mrokiem opowieści i zagadkami detektywistycznymi. Teodor Szacki zrobił u nas nie lada karierę i ma wielu fanów, do których sama niebawem planuję dołączyć. Trylogia z Hubertem Meyerem Katarzyny Bondy, czyli Sprawa Niny Frank, Florystka i Tylko martwi nie kłamią. Uwielbiam cykl Cztery żywioły Saszy Załuskiej, bardzo podoba mi się styl pani Bondy i uwielbiam historie, w których główne role odgrywają profilerzy policyjni. Zapowiada się mocno i fascynująco, a do tego polecę ją moja mama, która jest dla mnie oficjalnym wyznacznikiem fajności. A na dokładkę, moi drodzy, bonus! Lektura pysznie zimowa, idealna i ponadczasowa, czyli seria Opowieści z Narnii C.S. Lewisa. Moja ukochana część to część pierwsza, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa, ale dla wszystkich miłośników wspaniałych, magicznych opowieści czeka aż 7 tomów. Pokłońmy się przed władcą tej krainy, Lwem Aslanem i zanurzmy się w ten bajeczny świat. I tak właśnie wygląda moje top 10 e-bookowych serii idealnych na zimę. Koniecznie dajcie mi znać, czy podobało Wam się to zestawienie, czy znacie już te tytuły, a może dacie się skusić na któryś? A teraz czas na konkurs! Księgarnia internetowa Virtualo ma dla Was 3 e-booki, które wybieracie sobie sami. A na czym polega konkursowe zadanie? Otóż klikacie w link pod filmikiem, buszujecie po stronie Virtualo, wybieracie sobie jeden tytuł, który chcielibyście wygrać, wpisujecie go w komentarzu pod filmikiem i odpowiadacie na pytanie, dlaczego to właśnie ten tytuł jest idealny na zimę. Na Wasze odpowiedzi czekam do 22 stycznia do piątku do północy, a troje zwycięzców wylosuję na dniach.
I to wszystko na dziś. Pamiętajcie, żeby koniecznie też zajrzeć na bloga i znajdziecie mnie też na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. A my, moi drodzy, widzimy się już jutro. Do zobaczenia! Pa, pa!